Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Dany jest kwadrat ABCD. Przekątne AC i BD przecinają się w punkcie E. Punkty K i M są środkami odcinków odpowiednio AE i EC. Punkty L i N leżą na przekątnej BD, tak że BL równa się 1/3 BE i DN równa się 1/3 DE. Wykaż, że stosunek pola czworokąta KLMN do pola kwadratu ABCD jest równy 1:3. Wprowadźmy sobie następujące oznaczenia. Skoro BL stanowi 1/3 BE, to BL oznaczmy jako x, to wtedy pozostały odcinek EL to muszą być 2x. Czyli całe BE od E do B to będą 3x. No i wtedy BL jest 1/3 odcinka BE. Przez analogię tutaj też mamy x do 2x, prawda? DN jest 1/3 odcinka DE, czyli tutaj sobie zaznaczam x, a cały odcinek DE to będzie w sumie 3x. No i zobaczmy zatem, ponieważ M jest środkiem odcinka EC, K jest środkiem odcinka AE, to tutaj sobie zaznaczam 1,5x, 1,5x, 1,5x i 1,5x. Dlaczego tak? Ponieważ cała przekątna ma długość 6x według naszych oznaczeń x, 2x, 2x, x, czyli 3x, 3x, 6x i tutaj mamy po 1,5x, czyli też 6x, czyli będziemy uzależniali pole od x. No i teraz teza jest taka, że stosunek pola czworokąta KLMN, czym jest ten czworokąt? To jest romb o przekątnej długości odpowiednio 4x oraz tutaj 3x. I mam jeszcze kwadrat ABCD, no to kwadrat ABCD możemy jego pole też policzyć jako iloczyn przekątnych przez 2. No to policzmy sobie, czyli teza jest taka, że pole rombu do pola kwadratu to jest 1 do 3. No to pole naszego rombu, ile to wyjdzie? No to jest iloczyn przekątnych na 2, czyli mamy 4x razy 3x przez 2, 12x kwadrat na 2 to jest 6x kwadrat. Pole kwadratu to jest 6x razy 6x przez 2, czyli mamy 36x kwadrat drugich, to jest 18x kwadrat. Czyli pole kwadratu to jest 18x kwadrat. No i teraz podstawmy do naszej tezy, czyli pole rombu przez pole kwadratu to będzie u nas 6x kwadrat do 18x kwadrat. X kwadrat skracamy, czyli mamy 1 do 3, gdyż 16 i 8, 6 i 18 się skracają, dzielimy przez 6, wychodzi 1 do 3, co kończy dowód. Mamy zadanko.